Cześć i czołem, 3 września dzisiaj. No i pokażę Wam zmiany, jakie na Hraunfossar zaszły w przeciągu 5 dni. Zwróćcie uwagę, że nie tylko drzewa zmieniają kolor i cała roślinność, ale również za każdym razem, jestem o tym przekonany, będzie zupełnie inny kolor wody w tym miejscu. Zobaczycie, jak to wygląda dzisiaj w zestawieniu z tym, co było 28 sierpnia. Różnice są bardzo duże, dlatego jest to jedno z miejsc, po którym można się nauczyć, iż na Islandii nie wszystko, co widzicie na filmach i zdjęciach, będzie takie, jak zobaczycie, kiedy wy tu będziecie. Dlatego nie zrzucajcie zawsze całej winy na Photoshopy i inne programy. Czasami. Te 5-6 dni temu tutaj było parę żółtych listków.